Lekcja siódma. Kim jesteś?
Jestem uczniem piątej klasy. Naszą ulubioną nauczycielką jest pani Karolina, a ulubionym nauczycielem pan Adam. Oni uczą nas języka angielskiego i matematyki. Mam kolegów i koleżanki z różnych krajów. Mój kolega Trevor jest Anglikiem, a koleżanka Olga Ukrainką. Trevor chodzi do piątej klasy i ma brata Petera, który jest ambitnym studentem. On studiuje na uniwersytecie w Londynie. Olga jest dobrą uczennicą, tak jak ja. Mama Trevora ma na imię Megan i jest młodą pielęgniarką. Mama Olgi nazywa się Iryna i jest nauczycielką historii. A kim są wasi rodzice? Napiszcie do mnie. Dominik.
Zi. Późno. Groźny. Źle. Spóźnienie. Zimny. Ziemia. Zima. Guzik.
Dź. Dźwig. Odpowiedź. Wiedźma. Dźwięk. Dziecko. Dziewczyna. Urodziny. Budzik. Jeden. Dzisiaj jest zimny dzień. Jeden. Dzisiaj jest zimny dzień.
Dwa. Mój dziadek ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Dwa. Mój dziadek ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat.
Trzy. Ten niedźwiedź ma na imię Kazio. Trzy. Ten niedźwiedź ma na imię Kazio.
Dzik jest dziki. Dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka.